Nie ma chętnych na transmisję Ekstraligi. Prezes Mrozek wbija szpilkę w Stal Gorzów. Poznaliśmy pary pierwszej kolejki Ekstraligi. Mamy także terminarz Mistrzostw Europy i małe zaskoczenie. Cześć, ja jestem Łukasz i przeglądam dla Was żużlowe internety, żebyście Wy nie musieli tego robić. Ale najpierw rok 2025 dobiega końca. Nie będę się tutaj za bardzo rozwodzić, powiem prosto z mostu. Jestem bardzo dumny z tego, jak regularnie seria Speedway News pojawiała się w tym sezonie. Mamy w roku 53 tygodnie, niecałe, a to jest 42 odcinek z tej serii. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za zaangażowanie pod tymi filmami i mam nadzieję, że następny rok będzie jeszcze lepszy. A tymczasem ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. A zaczniemy sobie od tematu Mistrzostw Argentyny na żużlu, które zaczęły się już jakiś czas temu. Ostatnie dwie rundy wygrał Brytyjczyk Drew Kemp. Tym samym jest liderem klasyfikacji generalnej z ilością 58 punktów. Za nim na drugiej lokacie plasuje się zwycięzca pierwszej rundy Facundo Albin. Chyba tak to się czyta, 54 oczka. A więc do końca tej rywalizacji zostało jeszcze 7 rund. A całą walkę o mistrza Argentyny możecie oglądać na kanale Żużlowego Degustatora. A co jeszcze możecie obejrzeć? Mecze Ekstraligi. W Canal Plus Sport na pewno tak, ale raczej nie w TVP. Już od jakiegoś czasu Canal Plus starało się pozyskać nowego partnera, który zdecydowałby się wykupić sublicencję na prawa do transmisji Ekstraligi. Dotychczasowa stacja Eleven Sports zrezygnowała z żużla. Powodem jest chyba za małe zainteresowanie i chęć puszczania w czasie antenowym innych sportów, takich jak tenis, Formuła 1 czy piłka nożna. Dużo mówiło się, że potencjalnym nabywcą praw może być telewizja publiczna, ale nic z tego. Dyrektor TVP Sport Jakub Kwiatkowski dla Przeglądu Sportowego powiedział, że nie stać ich na te prawa. Wielu kibiców narzeka na jakość transmisji w TVP, wręcz cieszą się z tego, że żużla w TVP nie będzie. Ja trochę tego nie rozumiem, bo o ile TVP Sport można sporo zarzucić w kontekście żużla, słabe studio, słaby komentarz, tak mielibyśmy mecze Ekstraligi i to w telewizji publicznej, za darmo. A tak nie wiadomo, czy te w ogóle będą gdzieś transmitowane. Eleven Sports nie, TVP nie. Ilość potencjalnych stacji jest mimo wszystko ograniczona, zwłaszcza że koszt nabycia takiej sublicencji to kwota około 20 milionów złotych rocznie. Ale nie tylko telewizja publiczna zmaga się z brakiem pieniędzy. To samo tyczy się Stali Gorzów, chociaż to nie jest akurat żadną nowością. Sytuacja w Gorzowie już od jakiegoś czasu nie jest za ciekawa, ale mimo wszystko Ekstraliga postanowiła przyznać im licencję na przyszły sezon, ale na specjalnych warunkach. Stal Gorzów otrzymała licencję nadzorowaną, to pokłosie posiadanych ujemnych kapitałów spółki i wysokiej straty za rok 2025. Niesamowite, co trzeba zrobić, żeby licencji nie dostać? Co robi Unia Tarnów, czego nie robi Stal Gorzów? Ale z tej okazji, słuchajcie, skorzystał prezes Krzysztof Mrozek, skądinąd wybrany prezesem na pięcioletnią kadencję.
Znowu. Prezes Rekinów postanowił odnieść się do sytuacji finansowej Stali Gorzów na łamach portalu Sport. Nie wiem, po co robione są te wszystkie audyty. Sprawdzamy standing finansowy każdej spółki żużlowej. Jeżeli w którejś coś nie gra, to powinna zejść do niższego poziomu, a może nawet najniższego. W jej miejsce powinny jeździć kluby, które mają stabilną sytuację finansową. To wszystko zaczyna być chore i jeśli dalej będzie iść w tę stronę, a ludziom działającym w dyscyplinie nie będzie zależało, aby to zmienić, to przeczuwam, że niedługo to wszystko padnie z hukiem. W gruncie rzeczy to nie ma się z czym nie zgodzić. Panu prezesowi Mrozkowi można zarzucić bardzo wiele, ale akurat sytuacja finansowa klubu jest bardzo dobra. I potrafię wczuć się w rolę Krzysztofa Mrozka, który w poprzednich latach nie ściągał do swojego zespołu najlepszych żużlowców, dzięki czemu nie narażał kasy klubowej na szrank. Inni to robili i nie ma żadnych konsekwencji. Znaczy się, konsekwencja jest taka, że Stal Gorzów ma długi rzeczywiście, ale i tak zostaje dopuszczona do jazdy na najwyższym szczeblu, więc na miejscu pana Mrozka bym też się zapytał, po co się starać? Ale prezes Mrozek zaskoczył nie tylko tym. Tydzień temu ogłoszono sztab szkoleniowy rybnickiego ROWu. Trenerem pierwszej drużyny będzie Robert Mikołajczak. Jest to o tyle zaskoczenie, że pan Robert zeszły sezon spędził w roli mechanika, Szymona Szlauderbacha bodajże, chociaż papiery trenerskie ma od dawna. Bardzo ciekawy wybór, tak samo jak wybór innej ciekawej osoby do sztabu szkoleniowego, a mianowicie Duńczyka Patryka Hansena, który będzie odpowiadać za rybnicką szkółkę. Antoni Skupień będzie koordynatorem sztabu. On tam zawsze w jakiejkolwiek roli, ale on tam będzie. A teraz szybkie newsy. Kacper Halkiewicz w następnym sezonie będzie zawodnikiem Orła Łódź. Artiom Łaguta znowu zamieścił tajemniczy wpis. O co może chodzić? Czy Artiom ma na myśli początek nowego sezonu? Dajcie znać w komentarzach. Święta, święta i po świętach. Bardzo nie lubię tego stwierdzenia, więc wrócę jeszcze na chwilę do wigilijnego wieczoru i do wysypu tych wszystkich szczęśliwych informacji. Mateusz Cierniak poinformował o narodzinach swojego dziecka. Radości nie ukrywa też Patryk Dudek, który również w tym roku został tatą. Kolejnym tatą żużlowcem zostanie Patryk Hansen, który ze swoją partnerką spodziewa się dziecka. Święta to jednak magiczny czas. Dlatego też nie nagrałem w zeszłym tygodniu odcinka, a mogliście to oglądać już tydzień wcześniej. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Oby wybaczyli kibice Speedway Krakowa swojemu klubowi. Krakowskie Smoki zapowiadały przedstawienie swojego składu już na początku grudnia, ale od tamtej pory cisza. Zmieniło się to kilka dni temu. Parę dni temu klub poinformował o przedłużeniu umowy z Dawidem Rempałą, a wczoraj swój kontrakt z drużyną przy ulicy Odmogile ogłosił Marko Lewiszyn. Generalnie to ciekawy ruch działaczy. Ciekawe czym spowodowany, bo nie ogłaszają niczego wielkiego z wielkim hukiem, a raczej tak spokojnie po kolei. Ja przypominam, że mamy zaraz nowy rok.
Więc kibice no długo musieli czekać na ten skład, no ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. A jeśli jesteśmy przy oczekiwaniu, to pewnie wielu z Was czekało na karnety. Tak się składa, że wszystkie ekstraligowe zespoły podały już ceny, więc zróbmy sobie małe porównanie. Od razu powiem, że tego newsa zapożyczyłem z instagramowego profilu Zakręceni w lewo. Najdroższym karnetem w lidze może pochwalić się drużyna Motoru Lublin 490 zł, co daje około 70 zł za mecz. Ale jeśli liczymy karnet Apatora Toruń bez zniżki, to wtedy mistrzowie Polski są rekordzistami. Pytanie, czy w tej kategorii akurat dobrze być rekordzistą, bo kwota wzrasta do 504 zł. Najtańszy karnet należy do Sparty Wrocław, bo można go dostać już od 239 zł. Chodzi oczywiście o trybunę wschodnią. Z kolei na przykład w Zielonej Górze cena też jest jedną z wyższych, 470 zł i jest to kwota na każdy sektor. Tyle właśnie musimy zapłacić, żeby oglądać najlepszy żużel na świecie. Oceniając tak całościowo, to chyba najlepsze ceny posiada Sparta Wrocław, to znaczy nawet nie chodzi o to, że ten karnet jest najtańszy, ale chodzi mi o kwotę w stosunku do zapełnienia stadionu, bo stadion olimpijski jest zawsze zapełniony po brzegi, a mimo wszystko cena ilu tam było? 240 chyba złotych, tak? Więc ta cena w porównaniu do innych stadionów wydaje się relatywnie niewysoka. Relatywnie dobrze wybrały polskie władze lokalizację IMP Challenge. I jeśli chodzi o nowości w przyszłorocznym terminarzu, to to by było na tyle. 1 maja na torze w Świętochłowicach poznamy resztę stawki zawodników do walki o Mistrzostwo Polski. Już w 2025 roku centrala obdarzyła Świętochłowice srebrnym kaskiem. Teraz zaufanie widocznie poszło krok dalej i impreza rangi wyżej. Ja się bardzo cieszę, na pewno się pojawię. A jeśli chodzi o resztę lokalizacji, no to co tu dużo mówić, nic nowego. Toruń był w tym roku, Bydgoszcz chyba 2 lata temu, w Ostrowie też był w tym roku. Brakuje trochę takiej świeżości, bo to są stare, oklepane schematy. Nie wiem, czy inne ośrodki po prostu bardziej dowożą widowisko, czy tam akurat z tych klubów jakieś są wtyki w centrali, ej, zróbcie u nas jakąś rundę. Niemniej kalendarz dobrany jest tak, żeby na każdym z tych stadionów było super ściganie i prawdopodobnie tak będzie, więc zwykły kibic nie powinien za bardzo narzekać. Narzekają fani Speedwaya na terminarze Ekstraligi. O co dokładnie chodzi? Terminarze poznaliśmy w połowie grudnia. Okej, spoko. Nie ma sensu mówić wam całego terminarza, więc powiem tylko po pierwszej kolejce w pierwszej oraz drugiej Ekstralidze. Co ciekawe, w przyszłym roku druga Metalkas Ekstraliga wystartuje przed tą główną Ekstraligą, bo już 4 kwietnia. Ostrów zmierzy się u siebie z Poznaniem, Stal Rzeszów podejmie u siebie Orła Łódź, Polonia Piła przywita ROW Rybnik, a Polonia Bydgoszcz u siebie podejmie Wilki Krosno. Jeśli chodzi o PGE Ekstraligę, to pierwsza runda wygląda następująco. GKM Grudziądz na Hallera podejmie Stal Gorzów, Unia Leszno zmierzy się z Włókniarzem Częstochowa, Apator Toruń pojedzie na Aleje Zygmuntowskie do Lublina, a Betard Sparta Wrocław w świetnym pojedynku zmierzy się z Falubazem Zielona Góra. I teraz postaram wam się wyjaśnić, dlaczego niektórzy kibice są delikatnie mówiąc zawiedzeni tym kalendarzem, tą pierwszą kolejką właściwie.
Bo wydaje mi się, że co roku mamy tą samą historię, to znaczy jakby były jakieś zakłady bukmacherskie, na kogo trafi Apator Toruń w tym roku, to było takie obvious, że spotka się z Motorem Lublin. Tylko pytanie i zagadką było, gdzie się spotkają. Okazało się, że akurat w Lublinie. Już szczerze mówiąc, wydaje mi się, że lepszym byłoby losowanie tych par pierwszej kolejki, a potem dopasowywanie terminarza, a przynajmniej trochę rozrywki. Ja oczywiście wiem, że terminarz tworzony jest głównie pod telewizję, ale bez sensu jest budowanie tego całego hype'u na to, że uwaga, za tydzień ogłaszamy terminarz, już dzisiaj ten terminarz zostanie ogłoszony. No nie wiem, ja jakoś tak poczułem się, jakby to było bardzo pompowane, analizowane potem na kanale YouTube, Canal Plus, omawiane pierwsze spotkania, no jest to bez sensu po prostu moim zdaniem. Ale może ja mam jakąś zaburzoną optykę na to, więc też dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A skoro jeszcze przy kalendarzach jesteśmy, wczoraj ogłoszono terminarz Mistrzostw Europy. Już wcześniej mówiło się o tym, że ostatnia runda tradycyjnie odbędzie się w czeskich Pardubicach i tutaj akurat zaskoczenia nie ma, ale media spekulowały tylko o jednym polskim gospodarzu rundy Mistrzostw Europy. To by była pierwsza taka sytuacja od 2016 roku, ale ostatecznie mamy dwie polskie rundy. 18 lipca żużlowcy pojadą w Zielonej Górze i będzie to powrót wielkiej imprezy na Wrocławską 69. Potem zmagania przeniosą się do niemieckiego Güstrow. Trzecia runda to dla mnie mocne zaskoczenie i organizacja zawodów w Rzeszowie. Jak dobrze pamiętam, to w zeszłym roku na tym stadionie odbył się mecz Polska reszta świata, bodajże 4 czerwca, jak dobrze pamiętam. Więc teraz chyba zdecydowano pójść o krok dalej i bardzo dobrze. Jeśli chodzi o rundy eliminacyjne, to 25 kwietnia w Murecku i Stralsund, 16 maja w Le Mont Landeron i 13 czerwca SEC Challenge we włoskim Lonigo. Przypominam wszem i wobec, że w zeszłym roku mistrzem Europy został Patryk Dudek. Ciekawe, czy Polak w tym roku również zwycięży w tym cyklu. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i życzę do siego roku. Na razie, cześć! Wow! What a hole!